Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiejszy odcinek rozpocznę od dwóch smutnych informacji. Być może już o nich słyszeliście, może nie, ale też czas na mój komentarz. Pierwsza dotyczy Meksyku. Oto biskup senior został, i słusznie powiem, skrytykowany przez naprawdę wierzących ludzi za to, co wyczynił na mszy świętej przez siebie celebrowanej. On by nawet powiedział koncelebrowanej. Oto bowiem dopuścił do, robię cudzysłów, koncelebry kobietę, która jest pastorem, pastorką anglikańską w stule, nawet mogła wygłosić homilię, przyjęła komunię świętą. I kiedy tenże biskup spotkał się ze słuszną, podkreślam, krytyką, to wysmyczył na różnych forach internetowych swoje oburzenie, że oto, ja to mówię w wielkim skrócie, tylko faryzeusze potrafią tak reagować na mszę świętą, na wspólną modlitwę z kimś, kto nieco widzi inaczej swoją drogę ku Chrystusowi. Biedny człowiek, ale ja dorzucę, ciągle biedny Kościół, który nie reaguje wobec tego typu fatalnych incydentów tak, jak Kościół reagować powinien. To jest pierwsza, gorsząca mimo wszystko sprawa, bo to robi ktoś, kto jest, jak to mówimy w języku teologii, następcą apostołów. A druga sprawa, mocno gorsząca, dotyczy jubileuszu, który trwa przede wszystkim w Stolicy Apostolskiej, a w ostatnich dniach przyciągnął do siebie tych, którzy są pod tymi różnymi literkami L, G, T, B, Q, P, R, S, T, U i pod tym sztandarem wielokolorowym. Moje zgorszenie jest nie tylko moim subiektywnym odczuciem wobec tego, co się stało w Bazylice Świętego Piotra. Gdy czytałem różnego rodzaju komentarze, nie na forach, ale na normalnych katolickich stronach wielojęzycznych, to dostrzegłem wielki znak zapytania. Ale o co chodzi? Jak można wpuścić do Bazyliki Świętego Piotra różnych panów, którzy trzymają się za ręce, na swoich koszulkach mają wypisane bzdury, herezje w stylu, nawet nie mogę tego zacytować, ale mam w nosie, znów robię cudzysłów, bo tam padło gorsze słowo, wszelkie zasady, aha tak, wszelkie zasady katolickie, chrześcijańskie. Oczywiście odbyła się dla nich uroczysta msza święta, Jezuita James Martin zachwycony i właśnie w wielu komentarzach dostrzegam mniej więcej taką emocję. Może to i dobrze, że tak się stało, bo w końcu wiele osób przeciera oczy. Boli mnie to, co się stało w Rzymie, bo to jest naprawdę tak, jakbyśmy zrobili jubileusz dla tych, którzy nie nazywają grzechu po imieniu, którzy wręcz mają w nosie zasady dekalogu, Ewangelii, bo należy na nich patrzeć przez pryzmat ducha tego świata. Jeszcze raz powiem, Kościół nigdy nie skreślał żadnego człowieka, który upadał. Możesz przychodzić 77 razy do konfesjonału ze szczerym żalem, otrzymasz rozgrzeszenie, ale doszło do takiego punktu w historii Kościoła, że ludzie, którzy grzeszą, to jeszcze się tym obnoszą. I jeszcze żądają tego, żeby błogosławić ich grzech i na to nie ma naszej katolickiej zgody. I teraz pozwólcie, że ja to skomentuję trochę może tak naokoło, dotykając dzisiejszej Ewangelii. Oto w dzisiejszy Dzień Pański słyszeliśmy wręcz zachęcenie nas do nienawiści. Jak to pogodzić z przykazaniem miłości? Pomocnym nam w tym będzie Tomasz z Akwinu, który precyzował, mówiąc, istnieje dobro czasowe i dobro wieczne. Istnieje też zło czasowe i zło wieczne. Kiedy chrześcijanin prawdziwie kocha, to mu zależy na dobru nie czasowym, tylko wiecznym. Nawet jeżeli ceną tego jest nie zło wieczne, tylko zło czasowe. I czy może być tak, że w tym świecie naprawdę kochających ludzi nazywa się nienawistnikami? Ja uważam, że właśnie jesteśmy tego świadkami. Mnóstwo zredefiniowanych pojęć, wymieszane treści, tylko po to, żeby zrobić mętlik, chaos doktrynalny. Oto ktoś, kto kocha, kocha prawdziwie. Może być nazwany przez tych, którzy nie wierzą w Pana Jezusa albo nie wierzą Panu Jezusowi, odrzucają dekalog, formułują sobie Ewangelię według ducha tego świata. Oto właśnie tacy ludzie prawdziwie kochającym ludziom będą mówić, że wy nienawidzicie własnych dzieci, bo gdybyś je kochał, to byś przyjął je takimi, jakimi są, byś im niemal na wszystko pozwolił. A jeżeli naprawdę kochasz i tobie zależy na dobru wiecznym, a nie tylko dobru czasowym, dobrem czasowym będzie na przykład to, Że jak pozwolisz dzieciom, wnukom na wszystko, to tym dobrem czasowym będzie sympatia z ich strony wobec ciebie. Unikniesz w ten sposób zła czasowego, czyli niechęć ze strony tych, których naprawdę kochasz. Ale jeżeli, i o tym mówi Pan Jezus w Ewangelii, jeżeli nienawidzisz w oczach tego świata swojej żony, męża, córki, syna, matki, ojca, to tak naprawdę ich prawdziwie kochasz, ale oni często tej prawdziwej miłości nie nazwą miłością. Wręcz mogą ciebie obrzucić kalumniami, że nie chcesz dobra dla nich, że ich nie rozumiesz, że ich nie pojmujesz. W tym świecie wszystko jest odwrócone do góry nogami. I tak oto teraz wracam do tej nieszczęsnej pielgrzymki w ramach roku jubileuszowego, tych, którzy się obnoszą pod sztandarem kilkukolorowym. Jeżeli ja naprawdę kocham tych ludzi, to mi zależy nie na dobru czasowym, żeby oni się dobrze poczuli przez moją mowę trawę, przez moje kazania, quasi duszpasterstwo, że będę głaskał ich grzech. Bo w ten sposób, osiągając dobro czasowe, ich przychylność, a także ich pozorne samopoczucie, w ten sposób ich quasi kochając, naprowadzę ku złu wiecznemu. I niestety dzisiaj wiele duszpasterstw właśnie na tym polega, że mnóstwo pasterzy broni się przed tym, żeby przez drogę zła czasowego prowadzić ludzi ku dobru wiecznemu. Bo wolę, żeby ludzie mnie lubili, będę uśmiechnięty, będę klepał ich po ramieniu. Ważne, żeby o mnie dobrze napisali, powiedzieli na Facebookach, Instagramach, YouTubach, bla, bla, bla. A dobry pasterz, kochający człowiek nie boi się narazić. Czasami trzeba powiedzieć rzeczy, które są niewygodne, także dla mojego sumienia. Myślę, że to jest dość oczywiste, bo mi zależy na dobru wiecznym. Rzucę przykład z III wieku po Chrystusie, święta Perpetua, która pochodziła z Kartaginy, ta, która występuje w kanonie rzymskim, czyli w pierwszej modlitwie eucharystycznej, pochodziła z rodziny pogańskiej. Jej ojciec był dostojnikiem Imperium Rzymskiego. Kiedy Perpetua przeszła na chrześcijaństwo, także w momencie, kiedy miała już małe dzieciątko, groziła jej śmierć. I ktoś by mógł powiedzieć, słuchaj, kochasz swoje dziecko, no to powiedz mi, co ci szkodzi, żebyś wrzuciła ziarenko kadzidła do tego trybularza, do tej wielkiej kadzielnicy. Przecież my w Imperium Rzymskim mamy tak zwany kult imperialny, to znaczy raz na jakiś czas musimy zewnętrznie okazać, że imperator, cesarz jest dla nas Bogiem, to jest nasz wymóg imperialny. Więc Perpetuo, ty kochasz swoje dziecko, kochasz swojego ojca, który martwi się o ciebie. No co ci szkodzi, że raz wrzucisz to ziarenko, ale tak naprawdę później możesz wrócić do swojej wiary chrześcijańskiej. Ani ojciec, ani nikt inny nie będzie ci w tym przeszkadzał. A jednak Perpetua powiedziała, nie, ja nie złamię swojego sumienia. Zrobiła to dla dobra wiecznego. Ale w duchu dzisiejszych quasi języków duszpasterskich nie jeden by mógł powiedzieć, ale była dziwna ta Perpetua i inni męczennicy. No bo co im szkodziło trochę służyć mamonie i Panu Bogu? Przecież dzisiaj uprawia się tego typu kult imperialny, który jest analogiczny do tego mainstreamowego ducha świata. Co ci szkodzi czasami złamać swój katolicyzm, ale później się wyspowiadasz, wrócisz tam, gdzie trzeba. Jeszcze wspomnę matkę synów machabejskich, która też mogła usłyszeć taki szantaż. Kochasz swoje dzieci? To powiedz im, żeby się na moment wyparli tej moralności, w którą oni wpadli przez wiarę w Boga. A później, jak już będą ocaleni, to będą mogli wrócić do swoich obyczajów żydowskich. A jednak matka synów machabejskich powiedziała, nie będę ich namawiała do dobra czasowego, tylko ja myślę o dobru wiecznym. Jeżeli oni dla Boga chcą umrzeć, niech się dzieje wola nieba. Co za niekochająca, wredna matka, powiedzielibyśmy dzisiejszym językiem. I o tym właśnie Pan Jezus mówi w Ewangelii. To jest ta nienawiść w oczach tych, którzy tak postrzegają chrześcijan. Ci chrześcijanie są jak z ciemnogrodu, są niewyrozumiali, nie dają się ludziom nacieszyć, wyżyć, są skostniali. Tak naprawdę w nich jest sama nienawiść, nie rozumieją człowieka. A przecież właśnie my rozumiemy, łącząc kropki, skąd się biorą skutki tego, co się dzieje obecnie w świecie, a mianowicie, że ich początkiem jest amoralność, odcięcie się od wiary chrześcijańskiej. Jeżeli patrzymy na to, co się dzieje w Kościele, to dlatego nas to boli, bo nie jeden biskup i jezuita idzie na kompromisy z duchem tego świata. I aż się przypomina to zjawienie Matki Bożej z Akita w Japonii, która mówiła, będą takie czasy w Kościele, że kardynałowie staną przeciwko kardynałom, przypomnę, bo to już znacie, biskupi przeciwko biskupom, księża przeciwko księżom, bo będą tacy, którzy pójdą na kompromisy. Wrzucę to ziarenko do tej kadzielnicy, żeby się ode mnie odczepili. Ach tam, nie mam dyspensy, ale zjem to mięso w piąteczek, bo w firmie przecież koleżanka będzie się ze mnie śmiała, więc uniknę tej kary czasowej, bo przecież co mi szkodzi tak na chwilę zrzucić z siebie ten gorset chrześcijański. My tak na co dzień robimy.
I później już nie pachniemy Panem Bogiem. O tym między innymi Pan Jezus dzisiaj w Ewangelii mówi. Jeżeli ktoś nie ma tej nienawiści, to nie może za mną iść. Więc kto naprawdę kocha tych ludzi spod sztandarów wielokolorowych? No kto? Kto naprawdę kocha tę anglikankę, biskupkę z kościoła, która w Meksyku koncelebrowała mszę świętą? To jest niezgodne z prawem kanonicznym w ogóle. My dzisiaj myślimy, że jak nie mówimy prawdy, to kochamy. Bzdura do potęgi. Najważniejsze jest kochać prawdę, a wtedy będziesz umiał kochać drugiego człowieka. Prawdziwie będziesz umiał go kochać. Dla osiągnięcia i przez siebie, i niego dobra wiecznego. To na tyle. Niech Pan Bóg was błogosławi. Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.